Każdego ranka, gdy otwierasz oczy, wszechświat wręcza ci niezwykły dar. To 24 godziny. To jedna z niewielu rzeczy na świecie, które dostaje się całkowicie za darmo, bez względu na to, kim jesteś, skąd pochodzisz i co posiadasz. Pomyśl o tym przez chwilę. Za wszystkie pieniądze świata nie można kupić ani jednej dodatkowej godziny. Skoro więc trzymasz w dłoniach ten bezcenny skarb, pojawia się fundamentalne pytanie, co z nim zrobisz? Pamiętaj, że ten dar ma jedną nieubłaganą zasadę. Musisz go wykorzystać, bo dostajesz go tylko raz. Nie ma tu konta oszczędnościowego. Niewykorzystane godziny nie przechodzą na następny dzień. Przepadają na zawsze bezpowrotnie. Jeśli zmarnujesz te 24 godziny, nic i nikt nie odda ci ich z powrotem. Wczorajszy dzień jest już tylko wspomnieniem, a jutro jest jedynie obietnicą. Dlatego nie czekaj na idealny moment. On nie nadejdzie. Idealny moment jest teraz. Z tą godziną, którą masz. Z tą minutą, która właśnie mija. Dziś jest twoim arcydziełem. Maluj je z odwagą i uważnością.